Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dziś chcę wam pokazać, jak budować skiny. W BSP oczywiście. Chcę wam pokazać, jakie skiny będziemy budować. Znaczy, tutaj jest źle zapisane, ale to będą takie najprostsze skiny, jakie się da zrobić. Bo ja nie jestem też zbyt dobra w robieniu skinów. Czasem wychodzą mi lepsze, czasem gorsze. Myślę, że najlepiej wyszedł mi ten. To ja go robiłam niedawno, tak na szybko. Słaby jest, wiem. Taki kawaii. Pozdrawiam Lady Uni. Chciałam pozdrowić już od dawna, ale zapomniałam na tamtym filmie. No, co by tu powiedzieć? No, będziemy budować skin, takiego najprostszego. Myślę, że go nawet nie będę za bardzo się starać albo coś. Tylko najzwyczajniej w świecie zrobię takiego, pokażę wam, jak najzwyczajniej zwykłego skina zrobić. A jak on ma dokładnie wygląda, to już wy będziecie. Ja wam tylko pokażę kształt, włosy i to, jak wy to zrobicie, to jest random już. Ja zaraz wracam. A więc kiedy już wejdziemy w części Blockster, wybieramy 16, 16 na 16 i na początek użyję sobie, tak żeby każdy miał, to myślę, że metalową płytę ma większość osób i weźmiemy sobie na przykład, o, taki kolor. Oj, <laughs> przypadkowo wziąłem to. Narzędzia, jeśli chodzi o narzędzia, to można wziąć zwykłego albo można wziąć ten. Idź. Jak mamy takie coś, to ja tutaj nie będę nic za bardzo przyspieszać, tylko trzeba to zrobić, nawet nie pamiętam dokładnie, ale z tego co wiem, wydaje mi się, że na 4 klocki. Tak mi się zdaje, z tego co pamiętam, bo ja tutaj już wiecie. Kiedyś zobaczyłam, się nauczyłam skądś, nawet nie wiem skąd, gdzieś na YouTube jakiś filmik randomowy obejrzałam i już nawet nie pamiętam. Ja zwykle robię na 4. Tyle wiem. Boże. Ach. Robię to na telefonie, więc precyzji tutaj doskonałej mieć nie będę. I przechodzimy do następnego kroku.
Z obydwu stron musimy zrobić coś takiego. I robimy takie coś, o. Takiego najprostszą rękę zrobić. No to już jest wasza sprawa, jak wy to zrobicie. Naprawdę w to nie chcę wam wnikać. No. Takie coś. Teraz trzeba zrobić szyję. Szyję najlepiej zrobić ze zwykłego takiego o. No i wybieramy jakiś tam ciało, jaki chcemy. Nieważne jakiego chcecie. Można też zrobić golfik, ale ja nie jestem zwolenniczkiem golfów, więc raczej tego nie robię. Przyglądajcie się, ja wam tutaj nie będę za dużo tłumaczyć, tylko wy się przyglądajcie, jak ja to robię. No i mamy takie coś. I taka jest sprawa. Muszę tylko coś sprawdzić, jak to się robi na pierwszy. I teraz trzeba wybrać, jaką chcemy mieć minkę. No tutaj już trzeba coś mieć. Można wziąć takiego buziaczka. Ja wezmę sobie takie coś. Nie trzeba też robić minek, ale ja jednak zawsze wolałam zrobić bardziej rozmaitego skina niż mniej rozmaitego. A, cofnij to. Chodź. <laughs> Nieważne. No. Teraz potrzebujemy zrobić rumieńce. Ja najczęściej używam do tego kartonu. Myślę, że jak większość osób. Karton. No i trzeba oczywiście wziąć taki jakby zarumieniony kolor. I teraz jeszcze tak, nie karton, tylko taki. Może być mniej rumieniony, może być taki sam. To od Was zależy. I takie tutaj rumieńce. Jak mamy już takie coś, bierzemy zwykły ten, oj, cofam. Zwykłe takie o, z narzędziem do ręki.
I mamy takie coś. Teraz potrzebujemy znów tego samego. I nie, nie tego samego. Bierzemy ten do ręki. Robimy tak. I oczy. Kolor oczu zależy tylko od Was. Ja zwykle robię oczy czarne. <laughs> Mamy sobie takiego stwora śmiesznego. Myślę, że oczy to akurat praktycznie każdy umie zrobić. Łatwiutkie to. No i takie coś mamy. Teraz myślę, że już tylko łatwiej będzie. Chyba wziąłem zły kolor. Jasne. Trzeba uważać z tymi kolorami, bo są podobne i można się naprawdę nieźle przejechać. I zrobić tęczowego skina przez przypadek. Wiem, że moje skiny nie są jakieś mega ładne, ale jak chcecie tak cokolwiek, żeby móc chociażby dla koleżanki albo dla jakiegoś youtubera zrobić, to nie ma chyba z tym żadnego problemu. Dobra, ja skończę robić głowę, a wy w tym czasie poczekajcie na mnie. Dobra, na razie mamy tyle. I teraz trzeba pozaokrąglać. Jeżeli chcecie, na jakimś filmie mogę wam pokazać, jak robić jakieś inne fryzury albo po prostu bardziej skomplikowane skiny. Bo tutaj takiego najprostszego wam pokazuję, takiego byle był, że jak chcecie cokolwiek zrobić, jak chcecie sobie mieć takiego unikatowego, którego nikt inny nie ma. No chyba, że wasze skiny będą popularne i ludzie będą tego używać. Teraz trzeba zaokrąglić tak. I musicie pamiętać, żeby zawsze... O, mam zawsze problem z tymi policzkami. Żeby najpierw, a dopiero potem robić włosy. Bo ja właśnie czasem mi się tak zdarza, że się zapomnę się kompletnie. I no, wychodzi jak wychodzi. Potem mam kwadratową twarz.
Już trochę mam wprawę, jeśli o to chodzi. I robimy włosy. Myślę, że tego wam nie trzeba pokazywać, bo jest to bardzo łatwe zajęcie. Więc myślę, że włosy zrobię... A, zaszaleję, zrobię różowe włosy. Tym narzędziem i ja zaraz wracam. To, jakiej długości chcecie zrobić włosy, zależy tylko od Was. A teraz znów bierzemy to nasze ukochane narzędzie do ręki i zaokrąglamy. Można zrobić te włosy w różny sposób. Ja, jak tutaj mówię, zawsze robię ten najprostszy i najkrótszy sposób. Umiem robić oczywiście bardziej skomplikowane, ale nie chcę, bo dla takich początkujących osób, którzy nie umieją jeszcze w ogóle robić skinów, to najłatwiej będzie po prostu takiego najprostszego sobie według wzoru z YouTube'em otwartym na innej stronie zrobić. Tak to na razie wygląda. Teraz grzywka. Grzywka też może wyglądać różnie i przepraszam, że tak ucinam, mam kaszel. I to zależy tylko od Was. Ja zrobię sobie tu taką byle jaką, nie chcę Wam zabierać za dużo czasu, więc też utnę. Tak powinno to wyglądać. Można zrobić inną, można zrobić prostą grzywkę. To już zależy, jak wiadomo, od Was. Bo ze skinami to jest tak, że nie można, że chyba się, jeżeli się nie patrzy na filmik, to nie można zrobić. Chyba tylko profesjonalista umie tak idealnie odwzorować czyjś skin. Nie patrzając, jak ktoś to robi. I to jest chyba najlepsze. Wymyślając samemu kolory i wzory. Więc takie coś mamy. Można dodać sobie jakąś ozdobę, słuchawki albo opaskę, ale myślę, że ja nie będę nic robić. Tylko dam szelki, które będą w tym samym różowym kolorze, żeby ślicznie ozdobić tutaj towarzystwo. No jak widzicie, to jakiego zrobicie skiny zależy tylko od Was i myślę, że głupim pomysłem byłoby zrobić skina takiego samego jak ja, bo to jest indywidualna sprawa. Każdy robi takiego, jakiego chce. Zrobiłem tym razem takiego szalonego. Nie, sorry.
Tylko mnie cały czas zapraszają. Ja zrobiłam szalonego i myślę, że on idealnie mnie odwzorowuje. Przepraszam za hałas. Na innym telefonie dostałam SMS-a. Na odcinek A, N, E, K, A. Myślę, że na tym skończymy. Jak tutaj widzicie, mam skina, jest zrobiony. Serdecznie zapraszam do używania go. Myślę, że wyszedł całkiem nieźle. Kiedyś robiłam lepsze skiny, wychodziły mi lepiej, ale już trochę zapomniałam, jak to się robi. Można przedłużyć rzęsy w wielu skinach, na przykład tu. U mojej Roki też. Tak, też. Przedłużałam rzęsy. Jeżeli chcecie, piszcie w komentarzach, czy mam zrobić wam na odcinku bardziej skomplikowanego skina, na przykład takiego. Bo robiłam naprawdę różnorodne skiny. Jak widzicie, większość skinów jest dla osób różnych. Najlepiej, skin, który mi najlepiej wyszedł, to jest chyba ten. I ten mi wyszedł świetnie, to był mój drugi skin, ale fajnie te włosy zrobiłam i dwa różne oczy. No, ten mi się też podoba. Ja też nie robię jakoś ekstra skinów, ale myślę, że jest nieźle. Nie chcę przedłużać odcinka. Ja się z wami żegnam. I oczywiście w starym stylu mojego kanału. Bajo, kochani.